Na początku zgrupowania reprezentacji Polski, które rozpoczęło się w Warce, Jerzego Dudka trudno było znaleźć.
Rozmawiałem z trenerem Fornalikiem, podobno y, po prostu powołanie zostało wysłane na siedemnasty dołek y, w Rajszewie i, i jeszcze nie doszło po prostu.
Wiesz, co powiedział Wojtek? Że powołanie zostało wysłane na siedemnasty dołek w Rajszewie i dlatego tak długo cię nie było od początku.
Błądzi, błądzi.
A w Łodzi.
Błądzi. Między siedemnastym a osiemnastym.
A, między...
A czy Jurek tak z jednej strony greena na drugiej, to do dołka nie doszedł, a w dołku było powołanie. A nie szła tam.
No to fakt, fakt, że powołania nie było i szukałem tego powołania gdzieś na dołku siedemnastego.
Później był deszczowy trening w Wieliczce, na którym Jerzy Dudek musiał się napracować zdecydowanie więcej niż, jak się później okazało, w meczu z Liechtensteinem. Wieczorem było trochę wzruszeń, kiedy pokazywaliśmy Jurkowi filmiki nakręcone przez internautów.
Sprawiła, że odtąd nigdy się nie poddaję i zawsze walczę do końca. Chciałabym podziękować Tobie za te wszystkie chwile, te emocje, które dostarczałeś mi, będąc graczem takich klubów jak Real Madryt czy Liverpool. Dlatego też chciałabym złożyć Tobie najserdeczniejsze życzenia. Niech duch determinacji i sportowe doświadczenia towarzyszą Tobie w dalszym życiu. Rób to, co kochasz i pozostań dalej tak wspaniałym człowiekiem, jaki pamięta Cię cały świat.
No, panie.
No, chwyta za serce.
No tak.
I wreszcie czas na relaks. Na pełnym spokoju były zawodnik Liverpoolu i Realu Madryt pokonał Tomasza Rząsę.
Dziękuję.
Później trochę pracy przy podpisywaniu gadżetów, aż minął wieczór i nastał poranek. To ten dzień, w którym Jurek miał po raz sześćdziesiąty zagrać w narodowej reprezentacji. I to z numerem sześćdziesiątym na plecach. Jak dowiadujemy się z kuluarowych rozmów, na ten pomysł wpadł dyrektor reprezentacji Konrad Paśniewski.
Symboliczna koszulka.
To był mój pomysł. Mój pomysł to pasuje ci?
Naprawdę? I mnie idealnie zaskoczyłeś mnie tym chyba.
Nie? Gitarka? Amerykański futbol?
Zaskoczyłeś mnie tym bardzo.
Niemal wszystko było gotowe.
Gotowa jesteś? Jak jesteś gotowa, to idziemy. Jak nie jesteś, to nie idziemy.
Podziękowania w naszym imieniu złożą prezes P Z P N pan Zbigniew Boniek oraz przewodniczący klubu wybitnego reprezentanta.
I nadszedł mecz.
I moment, który nadejść musiał.
W czwartej minucie spotkania dochodzi do zmiany w drużynie reprezentacji Polski. Boisko opuszcza grający z numerem sześćdziesiątym Jerzy Dudek. Szanowni Państwo, sześćdziesięciokrotny reprezentant Polski, wspaniały bramkarz, kończy dzisiaj przygodę z reprezentacją Polski. Jerzy Dudek. A na murawie z numerem pierwszym pojawia się Artur Boruc.
Rozmawialiśmy wczoraj dosłownie o szpalerze. Mówiłeś, że to rzadka sytuacja, ale dzisiaj się znów zdarzyła.
Fajnie, bardzo. No co <laughs> powiedzieć, no fajnie, że no jak było, no było fajnie, no ja podchodzę bardzo emocjonalnie do tego spotkania i no, fajnie chłopcy zrobili szpaler.
Jak było?
No bardzo jestem im wdzięczny, bo to na pewno też w jakiś sposób no też mi dodaje takiej otuchy, nie? Że mimo tego, że to już ostatni mecz w reprezentacji, to, to jednak ludzie tutaj no, pamiętają. Życzę wszystkim szpalerów, bo to jest takie dowartościowanie bardzo, bardzo mocne. Człowiek czasami tak, my mamy takie tendencje nie, do, nie, nie dowartościować się, ale przez takie akcje, przez własne, własne jakby wspieranie się, to, to chłopcy zaczynają wierzyć, że warto grać tyle w piłkę.
A kto wymyślił ten szpaler, Tomek? Kto wymyślił ten szpaler?
Nie, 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 nie było, nie? To było bardzo spontaniczne, bardzo, bardzo spontaniczna akcja.
Spontaniczna akcja.
Powiedziałem, powiedziałem w telewizji, że będziesz ryczał jak bóbr. Płakałeś czy nie?
Prawie.
Wczoraj były łzy.
Wczoraj prawie.
Wczoraj prawie.